Taką ikoną tragiczną tamtych dni warszawską Niobę jest VannaLaurie, która tutaj, będąc wtedy młodą dziewczyną z trójką dzieci w 8. miesiącu ciąży, została też przez Niemców doprowadzona, zaciągnięta i tutaj przeżyła największą tragedię swojego życia. Tutaj zamordowano troje jej dzieci, na jej oczach dosłownie. Tutaj ją samą postrzelono, cudem to przetrwała i stała się takim pomnikiem ofiar właśnie rzezi Woli, tych wszystkich, którzy zostali pomordowani. Tych miejsc na Woli jest bardzo wiele, takich tablic jak ta autorstwa starych tablic w Warszawie umieszczanych tutaj zaraz po II wojnie światowej autorstwa warszawskiego rzeźbiarza Karola Tchorka jest ponad 150 w miejscach, gdzie toczyły się walki, ale także właśnie w miejscach, gdzie dokonywano tych straszliwych zbrodni na mieszkańcach Warszawy. Czcimy zatem dzisiaj w pierwszych momentach rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego 1 sierpnia nie tyle pamięć bohaterskich żołnierzy Powstania Warszawskiego, tych, którzy walczyli w tym powstaniu z bronią w ręku. Spotykaliśmy się z powstańcami 2 dni temu w Muzeum Powstania Warszawskiego. Wczoraj razem modliliśmy się z nimi pod pomnikiem Powstania Warszawskiego na Placu Krasińskich.